Cześć! Dziś poruszę temat obsługi dwóch łączy do internetu na Mikrotiku, czyli obsługi dwóch łączy WAN. Część z Was być może wie, że sam posiadam dwa łącza do internetu. Jedno z łączy to jest łącze od lokalnego światłowodowego dostawcy. Ja to łącze odbieram tutaj na routerze tym dostawcy. On jest w tej chwili ustawiony w trybie bridge i przesyła mi tutaj to łącze do C C R-a. I tutaj w C C R-ze na porcie pierwszym właśnie odbieram to łącze od dostawcy światłowodowego. Drugie łącze jest łączem po radiu od innego lokalnego szczecińskiego dostawcy i ono jest tak naprawdę odbierane też przez P P P O E, tak jak tam to też jest zbrydżowane wszystko. Natomiast ono dodatkowo leci wilanem, tym kablem do dwa tysiące jedenaście, którą mam na górze przy maszcie na dachu. No i tam jest roztagowywane i leci dopiero zestawem z metalem pięć i anteną paraboliczną Rose dwadzieścia cztery, no już dalej do infrastruktury operatora. Dzisiejszy film będzie miał formę bardziej takiego tutorialu, w którym pokażę Wam, jak właśnie coś takiego zrealizować w taki sposób, aby po pierwsze mieć automatyczne przełączanie się tych łączy, czyli po prostu jeżeli padnie łącze główne, u mnie to główne łącze to jest łącze światłowodowe, dlatego że ono ma po prostu lepsze parametry, ale chciałbym, żeby w przypadku, kiedy jest to jakaś awaria tego łącza głównego, to żeby automatycznie przełączyłem się na łącze drugie, łącze zapasowe od właśnie tego drugiego dostawcy, który mam po radiu. Do tego mam to tak rozwiązane, że dostaję e-mail w przypadku, kiedy jedno z tych łączy ma awarię. Jest to o tyle istotne, że jeżeli na przykład to drugie zapasowe łącze ma awarię, to normalnie tego byście nie zauważyli, ponieważ no po prostu nie korzystacie z tego łącza. Jeżeli ono padnie, no to nie wiecie o tym, a fajnie by było o tym wiedzieć, żeby zgłosić to dostawcy najzwyczajniej w świecie, że jest awaria i żeby coś z tym zrobił. No i dalsza część tego filmu już będzie w formie typowo tutorialowej przy komputerze, gdzie wam wszystko pokażę. Najpierw może wam pokażę, jak wygląda w ogóle sam schemat tutaj tej sieci, no bo już to omawiałem przy samym C C R-ze, ale ładniej to będzie wyglądać, jak wam pokażę po prostu na rysunku, będzie to bardziej zrozumiałe. Czyli mamy tego C C R-a jako główny router. No i tu bezpośrednio jest wpięty router dostawczy, czyli ten Huawei H G osiemdziesiąt dwa czterdzieści pięć. No i po prostu jest zapięta sesja P P O E do dostawcy. Następnie do C C R-a jest podłączony R B dwa tysiące jedenaście U A S I N, czyli to jest po prostu dwa tysiące jedenaście w wersji takiej małej, bez Wi-Fi. Od C C R-a do tej dwa tysiące jedenaście jest puszczony przewód LAN, no i tym przewodem LAN idzie V LAN, po którym jest odpalone P P P O E do drugiego dostawcy. No i później ten V LAN jest roztagowywany na tej dwa tysiące jedenaście, no i normalnie sobie już sygnał czyste P P O E wychodzi do Metala pięć, który jest podpięty do anteny, który, która łączy się już z infrastrukturą dostawcy. I tu oczywiście pojawia się problem tego typu, co z tą infrastrukturą dostawcy i co się tam może uszkodzić. Dlatego, że weźmy sobie przykład, jakby to wyglądało od tej strony światłowodowej, czyli mamy tego Onta, tego Huawei'a, którego mam od dostawcy, no i on jest podpięty światłowodem później. I tam po drodze jeszcze oczywiście są jakieś splittery i tego typu rzeczy, ale finalnie ten sygnał trafia do Olta.
czyli do urządzenia, które obsługuje wiele tych ontów i dostarcza internet do klientów końcowych. No i tu jeżeli po drodze coś się wydarzy, no to oczywiście sesja P P P O E nam się rozepnie na Mikrotiku i od razu to zobaczy tak naprawdę router i automatycznie przełączy wam trasę na tą, która miała niższy priorytet, więc jeżeli sobie ustawicie, e, o dłuższym dystansie trasę zapasową, czyli na przykład w moim przypadku tego dostawcy radiowego, no to wtedy on wykryje, że to P P O E siadło i automatycznie przepnie się na tą drugą trasę, no bo ta będzie niedostępna. Później oczywiście jest koncentrator P P P O E i tutaj jeżeli coś po drodze się zepsuje, no to też sesja P P P O E padnie, no i automatycznie by się sam przyłą-, przełączył router na następną trasę dostępną. Ale problem pojawia się, co jest dalej, no bo za koncentratorem P P P O E jest jakieś łącze naszego operatora do internetu. Ono może być zrealizowane na wiele sposobów. Może być puszczone jedną trasą, może być puszczone wieloma trasami, może być puszczone do jednego lub do dwóch różnych centrów wymiany ruchu. Nigdy nie wiemy tak naprawdę, co tam się znajdzie tutaj za tym koncentratorem P P P O E, więc nie mamy w ogóle pewności, że brak internetu jest równoznaczny z tym, że sesja P P P O E padła. Bardzo często jest tak, że sesja P P P O E jest aktywna, ale internetu nie ma. W takim przypadku musimy po prostu odpytywać jakiś adres internetowy. Niektórzy robili tak, że odpytywali też bramę operatora, ale no to, to ten problem jest tak naprawdę wtedy ten sam, bo najczęściej koncentrator i brama to jest to samo urządzenie, więc najlepiej jest po prostu odpytywać sobie jakieś ważne publiczne serwery znane i to najlepiej kilka, a nie jeden. No bo możecie na przykład sobie odpytywać serwery D N S Google'a, albo Open D N S, albo Cloudflare'a, jest pełno możliwości i wtedy jeżeli te serwery będą niedostępne wszystkie, przykładowo na danym łączu, no to wtedy przepinacie całość na inne łącze. No bo możemy zawsze założyć, że jeden serwer sobie padnie, to jest też możliwe i to się może zdarzyć, a drugi serwer wtedy będzie aktywny, no i mamy wtedy informację, że jednak jest wszystko ok z tym łączem, że na przykład Google ma awarię, co się potrafiło zdarzać, czy Cloudflare ma awarię, co też się potrafiło zdarzać. I tutaj dochodzimy tak naprawdę do konfiguracji już samego Mikrotika i tego, jak to wszystko poustawiać, żeby działało to tak, jak powinno. Pierwotnie obsługę dwóch łączy miałem zrealizowaną na skrypcie Sekuraka z lekkimi modyfikacjami. Jednak ten skrypt powstawał w czasach, kiedy pewne opcje na Mikrotiku były niedostępne, no i jest dość stary, z dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy nie było opcji check gateway w samym Mikrotiku. Co to jest w ogóle opcja check gateway w Mikrotiku? No jest to taka opcja, która pozwala właśnie sprawdzać, czy brama jest dostępna. I to polega na tym, że okresowo, czyli co dziesięć sekund, Mikrotik pinguje po prostu bramę albo tam po A R P-ie sprawdza, są różne możliwości. My będziemy wykorzystywać pinga, czy jest odpowiedź tej, z tej bramy. Jeżeli w ciągu dziesięciu sekund nie dostanie odpowiedzi, no to zapamiętuje to, no i wiadomo, no i wie wtedy, że ta brama no raz nie odpowiedziała, sprawdza jeszcze raz i wtedy, jeżeli się okaże, że drugi raz też nie odpowie, no to zakłada, że ta trasa jest niedostępna, wyłącza ją i się przełącza automatycznie na następną dostępną trasę. Jak ta brama okaże się niedostępna, to Mikrotik oczywiście dalej kontynuuje jej odpytywanie co te dziesięć sekund i w chwili, kiedy pojawi się dostępna, no to trasa znowu nam się włączy. Natomiast wadą tego rozwiązania jest to, że właśnie odpytujemy bramę, a nie jakiś adres w sieci internetowej, który by nas interesował. Jak to włączyć na Mikrotiku? No oczywiście musimy sobie jakiegoś roota wejść. Ten akurat root przykładowy, który otworzyłem, To jest route, który służył wcześniej do odpytywania właśnie pingiem, tylko dlatego, że tu jest routing table ustawione, jak widzicie. Chodziło po prostu tylko o testowanie tego łącza i wysłanie pingu tylko tym konkretnym łączem. Natomiast to oczywiście można dla każdego łącza, dla każdej tabeli routingu zrobić, tutaj dla maina też. I tutaj po prostu się wybiera opcję check gateway. I tu jest opcja ping, ona nas interesuje. Problem pojawia się w tym, że, no, że nie mogę wybrać sobie dowolnego tego adresu I P, musi to być adres I P naszej bramy. Przy czym da się sprawić tak, że Mikrotik będzie myślał, że adres bramy to jest dowolny adres z internetu. Można go niejako oszukać, ale żeby zrozumieć to, jak go w cudzysłowie oszukać, to musimy sobie w ogóle odpowiedzieć na pytanie, jak działa tabela routingu w Mikrotiku i do czego służą pewne parametry, które tutaj są, jak scope i target scope. Najłatwiej będzie to oczywiście wyjaśnić na przykładzie i to, od czego w ogóle musimy zacząć, to najpierw zdefiniować trasy dla adresów, które chcemy monitorować. I tutaj zobaczcie, ja mam cztery wpisy, mam monitorowanie Shentel, monitorowanie V-Space, mam później znowu monitorowanie V-Space i monitorowanie Shentel. No to są oczywiście te Shentel i V-Space, to są nazwy operatorów internetowych. No i jak widzicie, jak wejdziemy sobie w ten pierwszy, czyli monitorowanie Shentel, no to mam tutaj D S T adres jako jeden kropka zero zero kropka jeden na masce trzydzieści dwa, czyli tylko do tego adresu, i gatewayem jest tutaj Virtual Space, czyli po prostu to jest zapasowy adres D N S Cloudflare'a i on leci przez to moje łącze zapasowe. Dystans do niego ustawiłem jako jeden, czyli najkrótszy, jaki się da. Przy czym tutaj jedną rzecz zmieniłem, scope ustawiłem na dziesięć i target scope na dziesięć. Dlaczego tyle? Zaraz wam powiem, to będzie mieć duże znaczenie później. Oczywiście routing table jest main, czyli zawsze każde zapytanie będzie szło przez łącze Virtual Space'a do tego adresu, nawet jeśli bym sobie to ustawił jako główny D N S u siebie w sieci, więc to jest o tyle istotne, że musicie pamiętać, że jeżeli akurat stosujecie te same D N S-y do pingowania ich, co D N S-y wasze główne w sieci, no to możecie przez przypadek sobie to tak ustawić, że ruch do D N S-ów będzie leciał przez to zapasowe łącze, a nie zawsze byście to chcieli. Więc tutaj bądźcie uważni, jeśli o to chodzi. No i tak podefiniowałem cztery takie reguły. Tutaj, jak widzicie, jest adres I P jeden kropka jeden kropka jeden kropka jeden, czyli D N S Cloudflare'a. On wychodzi z kolei przez Shentela i to jest jednocześnie mój główny D N S. Tutaj jest kolejny do Virtual Space'a, tym razem zapasowy Google'a, czyli osiem kropka osiem kropka cztery kropka cztery. No i tutaj jest drugi do Shentela, czyli też Google'a, ale tym razem główny, czyli same ósemki. I tu wszędzie w tych regułach mam ustawione scope na dziesięć i target scope na dziesięć. Dlaczego to tak dziwnie pokonfigurowałem? Dlatego, że te adresy, które tutaj mamy, te D S T adres, to później będą nasze bramy, czyli nasze gatewaye. Ja wiem, że na początku to brzmi kosmicznie, ale właśnie tutaj o to chodzi, że sobie zastosujemy taki myk, że nasz router będzie myślał, że ten serwer D N S jest bramą, choć w rzeczywistości nią nie jest. I teraz wystarczyłoby w najprostszym wariancie, jakbym dodał taką regułę, którą tutaj widzicie, czyli D S T adres mam wszystko, tak, czyli zera same.
Gateway jest osiem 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 osiem, czyli po prostu no, ten D N S Google'a jest naszym gatewayem tutaj. Tu jeszcze muszę zaznaczyć check gateway ping, żeby on wtedy pingował tego gatewaya. Dystans jest na dwa, czyli o jeden więcej powinno być niż tam mieliście ustawione, że on przez przypadek nie poszedł inną trasą, bo jak dystanse są te same, no to on losowo może sobie wybrać dowolną z tras. Scope'a mam domyślnego, czyli trzydzieści zostaje tak jak było, tego nie ruszamy. Ale target scope'a dajemy o jeden więcej, czyli dajemy jedenaście, bo poprzednio scope'a mieliśmy dziesięć. I to jest tutaj kluczowe tak naprawdę. Ponieważ przy rekursywnym routingu używany jest scope i target scope, dystans w ogóle nie ma znaczenia. I teraz, żeby zrozumieć, jak to się po prostu zachowa, no to musimy sobie zajrzeć do dokumentacji Mikrotika, która i tak jest dość zawiła i nie do końca może to wyjaśnić, dlatego że macie tutaj wyraźnie napisane, to jest cytat z dokumentacji Mikrotika: Routes with scope greater than the maximum accepted value are not used for next hop lookup. O co tu chodzi? Czyli te routy, które mają scope'a większego niż maksymalna akceptowana wartość, nie są używane dalej do jakby poszukiwania tego następnego przeskoku routa, tak? Czyli kolejnej reguły, którą będziemy używać. No i tutaj o co chodzi? Ten max scope to jest de facto target scope, to jest to samo, tak należy to rozumieć. Czyli to znaczy, że ta reguła na dole zaakceptuje tylko jako kolejny swój przeskok te reguły, które mają scope'a mniejszego od jedenastu. W przypadku Router O S sześć chyba było mniejsze lub równe, ale nie jestem tego pewien. W każdym razie teraz dokumentacja wyraźnie pisze, że to musi być mniejsze. Jeśli będziemy chcieli nawiązać połączenie z adresem innym niż osiem kropka osiem kropka osiem kropka osiem, czyli z tymi czterema ósemkami, ponieważ będziemy się chcieli połączyć z czymkolwiek innym niż serwer D N S Google, no to w tym przypadku on się zachowa tak, że przeskoczy do tej kolejnej reguły, która tutaj jest i będzie wiedzieć, że po prostu ma korzystać z bramy P P P O E Shentela, a nie z tego osiem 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 kropka osiem. No i ponieważ ja tutaj w RouterOSie zaznaczyłem check gateway ping, no to on będzie tego gatewaya, czyli te cztery ósemki nam sprawdzać. I wtedy, jeżeli on uzna, że ta brama jest niedostępna, pingując ją, no to wtedy stwierdzi, że trzeba wyłączyć tą trasę, bo brama jest niedostępna. Przy czym to, co pokazałem, to był najprostszy wariant, kiedy sprawdzacie tylko jeden serwer tutaj w tym przypadku. My chcielibyśmy sprawdzać tych serwerów więcej. No bo przecież, tak jak już wcześniej wspomniałem, serwer D N S Google'a może mieć awarię. I jak to rozwiązać? Otóż jakby zrobimy dwupoziomowy ten routing rekursywny. Czyli dodamy sobie dwie reguły dla każdego łącza, które będą nam kierować ruch do dwóch różnych adresów. Tutaj zobaczcie, jest przykład, jak, jak ja to rozwiązałem u siebie. Czyli tutaj do Shentela mam konkretnie główne serwery D N S Google i główny serwer D N S Cloudflare'a. Oba mają target scope'a dziesięć i scope'a też dziesięć. Jest tutaj kolejna reguła, która jako gatewaya ma te ósemki i, to, i te jedynki, ale sam jej adres to jest taki adres lokalny. I tu jest ważna kwestia, że ten adres lokalny to nie może być realny adres dostępny w waszej sieci, który, do którego jakaś inna trasa prowadzi, no bo może się wtedy wszystko wykrzaczyć, więc tutaj trzeba być ostrożnym.
Ja tutaj dlatego dałem akurat taki, bo wiem, że go tam nigdzie nie ma, tego adresu po drodze i nie będzie z tym problemu. No i finalnie tutaj na dole mam już tą główną regułę, która kieruje mi cały ruch na ten adres tutaj lokalny. I oczy-, i tutaj zwróćcie uwagę, jak to będzie działać, czyli wyszukujemy wszystko inne niż cztery ósemki albo cztery jedynki, no i ten adres lokalny, te sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dwieście pięćdziesiąt jeden, dwieście pięćdziesiąt jeden. Czyli wszystko inne będzie leciało tym na dole. Jak to się zachowa? No podobnie jak poprzednio. Najpierw on stwierdzi, dobra, scope tu jest trzydzieści, target scope dwanaście, czyli muszę wziąć pierwszą regułę, która ma target scope'a, e, no mniejszego, no i pierwsza reguła, jaka mi się tutaj pojawia, no to jest ta tutaj, innych nie ma. No i wtedy bierze losowo którąś z tych dwóch, albo tą, która jest dostępna, jeżeli któraś z nich jest niedostępna, no bo może być tak, że któraś z nich jest niedostępna, bo ping stwierdził, że jednak to padło, ale wtedy druga będzie dostępna, więc nie przełączy nam tego łącza, no bo jeden z serwerów jest dostępny. No i wtedy oczywiście, ponieważ kolejny przeskok jest już albo na te cztery jedynki, albo na te cztery ósemki, no to już ponieważ jest na tych czterech jedynkach czy czterech ósemkach, no to przejdzie tak naprawdę już na nasze P P P O E. Także jak widzicie, sprawa jest w konfiguracji samej banalnie prosta, dużo, trochę trudniejsza w zrozumieniu, ale też wbrew pozorom dość prosta. To jest oczywiście tylko dla jednego łącza. W praktyce w Mikrotiku ja mam to skonfigurowane dla dwóch łączy i tutaj dla jednego z tych łączy mam taki adres lokalny, jak widzicie. Dla drugiego mam nieco inny. To wynikało z tego, że te dziesiątki gdzieś tam się pojawiały u mnie u operatora internetu i on rutował ten adres, więc wolałem na wszelki wypadek nie używać tych dziesiątek. No i teraz kluczowe tutaj jest to, że w każdej z tych czterech reguł, które tutaj macie, tych lo-, dla lokalnych, musicie check gateway ping sobie ustawić. No bo wtedy on, jeżeli nie spinguje tego gatewaya, czyli tych serwerów D N S tutaj de facto, no to będzie wiedział, że musi wyłączyć tą, tego routa, tą trasę i po prostu wtedy będzie informacja, że to łącze padło. No i tutaj jak widzicie jest to pokonfigurowane w taki sposób, no nie jak to wcześniej pokazałem, czyli tutaj mam W A N monitoring łącze jeden, W A N monitoring łącze dwa jest tutaj na niebiesko, co oznacza, że po prostu to jest bez candidate, czyli to nie jest aktywna trasa w tej chwili, no bo ona czeka na to, aż łącze główne padnie. No i tutaj rozwiewając wszelkie wątpliwości, ja to oczywiście testowałem, sprawdzałem, zrobiłem nawet taki numer, że postawiłem swój własny serwer P P P O E, no bo mam akurat Mikrotika tego dwa tysiące jedenaście tam na dachu. To zrobiłem taki numer, że postawiłem tam serwer P P P O E, wrzuciłem mu identyczne dane, jak mam do logowa-, dane logowania do Virtual Space'a i oczywiście odpiąłem Virtual Space'a w międzyczasie, żeby tam nie było dwóch serwerów P P P O E, no bo bym też im coś mógł w sieci namieszać. I, e, sprawdziłem, jak to się zachowa. Oczywiście sesja P P P O E była aktywna, ale sama reguła się położyła tutaj.
Wskazało mi, że no sorry, ale jest nieaktywne, no bo nie ma tej sesji aktywnej. Więc tak to wygląda, bardzo prosta konfiguracja, no i to jest tak naprawdę połowa drogi tego, co chciałem osiągnąć, no bo jeszcze powiadomienia mailowe są potrzebne. Tutaj zresztą możecie, możecie teraz łatwo zobaczyć, że jeżeli ja tu wejdę sobie P P P P i wyłączę na przykład sobie Virtual Space'a na chwilę, no to on już od razu tutaj przełączył się, jak widzicie. Od razu mam U, że jest niedostępna trasa, no bo on to wykrył po tym, że P P P O E zostało położone, natomiast normalnie rozłączenie tej sesji trochę dłużej trwa, jeżeli na przykład port położył yy, w... I już tutaj pingnęło mi na telefonie, tutaj też dostałem informację, że nie ma tego łącza. Teraz oczywiście jak to włączę, to zaraz będzie informacja, że wszystko jest ok. No już przyszedł kolejny mail, że wstało. I teraz jak rozwiązać te powiadomienia mailowe? I tak wygląda ten skrypt do powiadomień mailowych. Jak on działa? Po pierwsze definiujemy sobie tak naprawdę cztery zmienne globalne, czyli najpierw mamy zmienną globalną state W jeden current, czyli po prostu W jeden to jest W A N jeden skrót, no nie, W dwa to jest W dwa, czyli jaki jest aktualny stan tego łącza, czyli czy jest aktywne, czy nie jest aktywne. Przy czym z, ja tutaj za jedynkę tak naprawdę uważam nieaktywne, no nie, trochę odwrotnie jest, dlatego że ja sprawdzam, czy ono jest nieaktywne. Jeżeli jest nieaktywne, no to wtedy mi zwraca niepustą tablicę, czyli zwraca mi jedynkę. Jeżeli jest aktywne, no to zwraca mi zero. A tutaj prev to jest poprzedni stan tego łącza. O co chodzi? Otóż yy, ten skrypt jest wywoływany co dziesięć sekund przez schedulera Mikrotika, czyli odpowiednik crona mikrotikowy. No i chciałbym, żeby ten mail został jednorazowo wysłany, a nie za każdym razem co dziesięć sekund wysyłał maila, że łącze jest padnięte. Więc muszę mieć poprzedni i aktualny stan i wykrywam tylko tą zmianę pomiędzy jednym i drugim stanem tego łącza. I na samym początku skrypt robi to, że dla zmiennej current, czyli dla aktualnego stanu łącza, no ustawia po prostu, jakie ono jest. I tutaj działa to w taki sposób, że pobieramy sobie z I P route print count only, czyli liczbę, jaka będzie, where comment, gdzie komentarz jest konkretnie taki, jaki jest, czyli musi być ten route, który tam mamy, zakomentowany w taki sposób. Czyli tutaj widzicie u mnie, że wyraźnie to pierwsze łącze ma komentarz W A N monitoring latch jeden, a drugie ma W A N monitoring latch dwa. I to się musi zgadzać zarówno w skrypcie, jak i tutaj w routach, które mamy w Mikrotiku, ten komentarz, bo po komentarzu on to znajduje tak naprawdę. Ta zmienna w zależności od tego, czy to łącze jest aktywne, czy nie, dostajemy zero albo jeden. Mogę zresztą wam to pokazać. Jak to sobie wkleimy do terminala do Mikrotiku, no to otrzymamy tutaj zero w tym przypadku, w obu, w obu przypadkach. Natomiast jeśli położyłbym tutaj tą trasę, to bym dostał jedynkę. Jak widzicie, zarówno w przypadku dwójki, jedynki jest to samo, czyli, czyli mamy tutaj też zero. No i teraz co dalej? Mamy tutaj bieżący stan zmiennej i teraz tak. Tu macie komentarz, czyli jak jeden, czyli inactive, to padło, ale sprawdzamy też, czy przedtem było zero, żeby maila wysłać tylko raz.
Czyli po prostu mamy instrukcję warunkową, która sprawdza, czy aktualny jest jeden, czyli padło, i poprzedni jest zero. W takim wypadku wysyła maila. Oczywiście musicie mieć maila skonfigurowanego na Mikrotiku, czyli tam trzeba odpowiednio serwery pokonfigurować, no to już nie jest temat na dziś, ale to sobie tam możecie znaleźć, to jest bardzo prosta sprawa. No i tutaj musicie swój własny adres e-mail podać, na który chcecie otrzymać te powiadomienia. Tutaj po prostu adres małpa e-mail kropka com, coś takiego napisałem po to, żebyście wiedzieli, że to trzeba zmienić. No i jest informacja tutaj, najpierw sprawdzamy dla pierwszego łącza i jeżeli jest padło, no to wysyła maila, dla drugiego to samo. Tak naprawdę różnica jest tylko tych zmiennych, które się inaczej nazywają. Oczywiście, jeżeli mielibyście trzy łącza na przykład, no to wystarczy sobie skopiować, dodać tutaj oczywiście zmienną dla trójki, tutaj też dla trójki, tutaj też pobieranie dla trójki. Trzecia linia, no i wtedy macie wszystko to samo, tylko dla trzech łączy. Tutaj jest przeciwna sytuacja, czyli zero, czyli jak active to wstało i sprawdzamy, czy przedtem było jeden, żeby maila wysłać raz. Czyli to samo co poprzednio, tylko zamieniamy zero z jedynką. No i tu mamy up, czyli wstało to łącze. Także banalna sprawa, tylko musimy po prostu sprawdzić sobie stan tego łącza i zobaczyć, czy się zmienił w porównaniu do poprzedniego stanu. No i na końcu oczywiście musimy poprzedni staje się aktualnym zrobić, czyli po prostu dla tej zmiennej prev tego previous ustawić po prostu aktualny stan łącza, no po to, żeby on miał już coś do porównania, bo za pierwszym razem jak ten skrypt się uruchomi, to ta zmienna będzie po prostu pusta, w niej nic nie będzie, więc tutaj jak będzie to porównywać, no to nie porówna tego do zera, no bo nie jest to zerem. W związku z tym przy pierwszym uruchomieniu tego skryptu on tego maila na szczęście nie wyśle, więc zakładamy, że jeżeli urządzenie startuje, no to wtedy nie powinien tego wysyłać. Tutaj jeszcze jest taka opcja, że możecie sobie dodać jakiegoś delaya na początku, w sumie nad tym się zastanawiałem, dlatego że zanim on przełączy te łącza, to może być tak, że chwilę tam w ogóle internetu nie będzie, więc być może w przypadku, jeżeli macie opcję down, to warto sobie dodać opóźnienie na przykład tam rzędu dziesięć sekund, zanim on wyśle maila. Natomiast on działa na takiej zasadzie, że wykrywa, jak się routing przełączył, więc jeżeli routing się przełączy, no to teoretycznie powinien wysłać tego maila zawsze. Jak ja to testowałem, to mi zawsze wysyłał tego maila, natomiast czy tak będzie w stu procentach, no to też nie mam pewności. To jest tylko taka drobna uwaga, która może wam się przydać. Oczywiście ten skrypt trzeba gdzieś dodać do RouterOS-a i ustawić jego wykonywanie w schedulerze co jakiś krótki czas. Ja to mam akurat na dziesięć sekund, ale równie dobrze możecie mieć minutę, jeżeli nie potrzebujecie, żeby to tak często było sprawdzane. Skrypt dodaje się po prostu w system scripts. No i tutaj u mnie jest check W A N down email, to jest ten sam skrypt, który tam był. No i oczywiście, żeby on się odpalał regularnie, to trzeba jeszcze wejść w system scheduler, no i odpalić tutaj uruchamianie tego skryptu. Ja to mam tak rozwiązane, jak tutaj widzicie. Czyli co dziesięć sekund się uruchamia i po prostu sprawdza, czy łącze któreś nie stało się nieaktywne. No i właściwie to by było tyle, tylko chciałbym też na zakończenie tutaj jedną rzecz dodać. Mianowicie w trakcie filmu używałem zamiennie Reguła określenia w przypadku, kiedy miałem na myśli route'a, tak, czyli trasę routingu. Także no miałem na myśli trasę routingu, a nie regułę, bo reguły to są firewall, to taka też drobna tam uwaga. No jeżeli ktoś byłby zainteresowany tym skryptem, to oczywiście link do skryptu jest w opisie do filmu. A jeżeli kogoś interesuje na przykład, w czym to edytuję ten skrypt, no to to jest Visual Studio Code. I jest wtyczka do skryptów Mikrotika do niego, która po prostu koloruje pięknie te skrypty, tak jak tutaj widzicie. I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o automatyczne przełączanie Mikrotika między dwoma łączami internetowymi. Oczywiście ja tutaj jeszcze paru rzeczy nie omówiłem, czyli nie omówiłem na przykład load balancingu tak zwanego, bo jeżeli macie dwa na przykład porównywalnej jakości łącza internetowe, to często jest tak, że chcecie część ruchu puścić jednym, część drugim, to już tam wymaga markowania i kombinacji na troszkę innym poziomie, więc to tutaj ominąłem, no bo nie to było tematem tego filmu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli film wam się podobał, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli film wam się nie podobał, to napiszcie w komentarzu, co wam się nie podobało. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.